Kajakowy Eko Patrol dotarł na Wyspę Dębina na pierwszą tegoroczną akcję w 2020 roku. I już niestety mamy ręce pełne roboty. Zaraz Wam pokażę, jak ta z daleka pięknie wyglądająca zielona wyspa wygląda z bliska. Zobaczcie sami. Tutaj już są opony przygotowane do zabrania. Tutaj kolejne. Fotel. Proszę bardzo, jakaś rura, wiadro.
Przeprowadziłem się do Szczecina i znowu zacząłem.
Idziemy kawałek w las i zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda. Tutaj też nasza ekipa sprząta, ale tu jest tragedia. Proszę bardzo. Ten widok jest naprawdę bardzo przykry. Jedno wielkie wysypisko ludzie sobie tu zrobili. Co ciekawe, jest tutaj bardzo dużo odpadów stoczniowych. Znaleźliśmy. Był kask, były rękawice spawalnicze, kilka innych charakterystycznych rzeczy używanych w stoczni. Zobaczcie, jaki tu syf. To jest nie do opisania.
50 metrów w głąb lądu, tyle śmieci. Co ciekawe, na tą wyspę nie ma dostępu z lądu. Trzeba się tutaj transportować jakimś pojazdem pływającym. Także ktoś musiał sobie zadać naprawdę dużo trudu, żeby to wszystko tutaj zwieść. Co jest totalnie niezrozumiałe. Jeszcze wam kawałek pokażę wyspy. Może po oleju. Stary but. O proszę. I to jest to, co mówiłem. Stoczniowe kaski. Nie pierwszy tutaj znaleziony. Oczywiście butelki. Folia jak wszędzie. Widok jest tragiczny. Tu już nawet nie ma co komentować.
Jak widzicie, to jest prawdziwy Armagedon, co tutaj na tej wyspie Dębina się znajduje. Jak widzicie, mamy co robić. Możliwe, że nie pierwszy, nie jedyny raz tutaj przypłyniemy, bo to jest niemożliwe, żeby zabrać na jeden czy dwa, a nawet trzy razy. Tego jest tak dużo. A jeszcze mamy dosyć duże i ciężkie opony, z którymi musimy sobie radzić. Wygląda tragicznie. Ale od czego jest Kajakowy Eko Patrol? Także jeśli macie ochotę się do nas dołączyć, wkurza was taki widok, to zapraszam.